Witam wszystkich serdecznie na kanale MaWi, czerpanie przyjemności z życia. Dzisiaj dla odmiany bardzo poważny odcinek o tym, jak wyrobić sobie paszport covidowy oraz jak poradzić sobie z nadchodzącymi obostrzeniami. Oglądajcie uważnie i do końca. Zapraszam. A tak na poważnie to rzeczywiście taki miałem zamiar, żeby nagrać ten odcinek. Ale trafiłem na coś o wiele lepszego niż paszport covidowy. Mianowicie paszport Mentzena. I oczywiście ten paszport daje Wam wstęp tam, gdzie nie da Wam wstępu paszport covidowy. A jak smakuje, zaraz się przekonamy. Sławomir Mentzen od jakiegoś czasu sprzedaje własne piwo. Ja mam tutaj bardzo ciekawe, bardzo ciekawy egzemplarz, paszport Mentzena, promowany w bardzo ciekawy sposób. Zanim zaczniemy je testować, przypominam Wam, że możecie mnie znaleźć i na Facebooku, i na Instagramie. Bardzo Was zachęcam, żebyście odwiedzali moje media społecznościowe, bo tam oprócz rzeczy związanych z piwem, z whisky, z innymi przyjemnościami, które robię po prostu na co dzień publicznie, możecie również znaleźć kilka zdjęć zupełnie prywatnych. Także zachęcam Was do obserwowania i do komentowania. A teraz przejdziemy już konkretnie do paszportu Mentzena. Browar Mentzen, piwo o sześcioprocentowej zawartości alkoholu. Mamy tutaj informację o tym, że jest to piwo jasne w stylu I P A o średniej goryczce. Oldschoolowy Indian Pale Ale, przywodzący na myśl sosnowy las, lekki w odbiorze, z nutką słodyczy w smaku. Do tego lasu zawsze można wejść. No tak, zawsze można wejść, ale o ile nie wprowadzą kolejnych obostrzeń, bo już raz tak mieliśmy, że nie można było wchodzić do lasu. Cóż, zobaczymy, jak to piwo smakuje i czy po jego wypiciu faktycznie będziemy mieli przepustkę do każdego lasu i w każdej chwili. Tutaj jeszcze taka ciekawostka. Mam bardzo fajny kufel do piwa, który przywiozłem z wycieczki do Lwowa. Jest to kufel wydany na trzystulecie piwa lwowskiego i który został przeze mnie zdobyty w dość nieoczekiwany sposób. Jeżeli jesteście zainteresowani, w jaki sposób to zrobiłem, to komentujcie poniżej tego filmu. A teraz nalewamy piwko. Nie mam zbyt dużego doświadczenia. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić tą przysłowiową pianę na dwa palce.
Myślę, że wyszło nie najgorzej. Piwo pachnie bardzo ładnie. Nie wiem w sumie, jak się degustuje piwo, czy wąchać z butelki, czy wąchać z kufla, czy może powinienem degustować w kieliszku tulipanowym. Co prawda degustowałem już kilka piw dla Was, ale podobnie jak z whisky jestem totalnym amatorem, więc nie bierzcie ze mnie przykładu. Jedyny przykład, jaki możecie ze mnie wziąć, to po prostu czerpanie przyjemności i picie dla smaku, dla zabawy. A więc tak, tutaj jeśli chodzi o zapach, jest słodki, przyjemny. Na etykiecie mamy przywołany las sosnowy. Co prawda tego lasu sosnowego nie czuję, ale na pewno bardzo przyjemnie by się to piwo w lesie sosnowym piło. Także posmakujmy. Mhm. Faktycznie, średnia goryczka. Powiem Wam szczerze, że muszę wziąć jeszcze jednego łyka. Dlaczego jeszcze jednego łyka? Bo tak mi zasmakowało, jest naprawdę dobre. Pierwsze odczucie bardzo przyjemne, lekka goryczka, lekka, lekka słodycz. Jest przyjemnie nagazowane, nie jest zbyt mocno nagazowane, ani zbyt słabo. Fajnie zostaje ta goryczka, ten smak zostaje fajnie, nawet nie na tylnej części języka, ale po prostu gdzieś tam na, na gardle, nawet na podniebieniu. Także jest to bardzo przyjemne. Jak dla mnie ogólnie nie jestem zwolennikiem piw kraftowych. Nie piłem ich zbyt dużo, ale generalnie piwa kraftowe uważam, że są dosyć spe- specyficznym wytworem. Podobnie jak whisky single malt. Nie każdemu zasmakuje. Specyficzny, specyficzny profil smakowy, który za sobą niesie taka whisky. I oczywiście takie piwo również. Nie każdemu musi zasmakować. Sławomir Mentzen w swoim browarze produkuje kilka różnych rodzajów, gatunków. Nie będę dla Was ich wszystkich testował, ale polecam Wam, żebyście po prostu spróbowali sami i powiedzieli, co o tym myślicie. A paszport Mentzena, muszę Wam powiedzieć, że oprócz oryginalnej nazwy zachęcającej do tego, żeby kupić sobie to piwo, również w smaku jest bardzo przyzwoite, przystępne. Wydaje mi się, że właśnie w porównaniu do tych piw kraftowych, które często są dosyć ciężkie i specyficzne, smakowo trudne do wypicia dla początkujących smakoszy, akurat paszport jest bardzo przyjemny, lekki i łatwy do wypicia, myślę, że dla każdego.
Jeżeli ta recenzja Wam się podobała, dajcie o tym znać w komentarzu. Ja zapraszam Was serdecznie do tego, żebyście zasubskrybowali mój kanał, dali łapkę w górę, nacisnęli, nacisnęli dzwoneczek, a także żebyście odwiedzili mojego Instagrama i Facebooka, żebyście dali o sobie znać, że również obserwujecie te moje media społecznościowe i co o tym wszystkim myślicie. A oprócz tego, oprócz dyskusji o piwie, możecie dać znać, co myślicie o ogólnie całej sytuacji, która dzieje się w naszym kraju, o tym, co myślicie, jak to wszystko się skończy, jak to wszystko będzie się rozwijało. Zapraszam Was do gorącej dyskusji. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną do końca. Kłaniam się nisko i do zobaczenia.